Cześć, witajcie, z tej strony Sire AlAlik, witam was w kolejnym odcinku z gry Wizard sto jeden. W ostatnim odcinku udało nam się dostać do szkoły lodu, zostaliśmy magiem lodu, jak widzicie, dostaliśmy podręcznik oraz różdżkę, bardzo ładną różdżkę, bo jak porównamy ją z różdżką mojej poprzedniej postaci, z jakiś tam badyl z listkami, ledwo zerwany z drzewa, no ale dobra. W każdym razie dostaliśmy książkę, różdżkę oraz talię kart. Na razie nasze karty nie będą zbyt wyjątkowo skuteczne,
Please come speak with me before you leave.
ani rozbudowane, no bo, bo to dopiero będą pierwsze karty i dopiero będziemy tak naprawdę swoją talię zbierać. Podejdźmy może do Ambrożego, bo coś od nas, od nas chce.
Welcome to Wizard City, young wizard. Things here are not normally this hectic. There's a problem on Unicorn Way that absolutely must be dealt with before we can get you enrolled.
Czyli już nas na gorącą wodę wysyła.
I've an idea. Perhaps, if it wouldn't be too much trouble, you might take a look. You may be able to help. It will also let you see more of Wizard City.
A jestem za.
The headmaster hands you a letter with an ornate wax seal.
Ciekawe, co to za listy.
Please deliver this letter to Private Stilson at the Unicorn Way Gate. He will let you through. You can use the yellow quest helper arrow at the bottom of your screen to guide you there.
E, tak, odnośnie tych listów, e, całe Wizard City jest podzielone na kilka sektorów. Żeby dostać się do każdego sektora, musimy przejść przez jakąś bramę. Niektóre z tych bram są zamknięte, zablokowane. Czy do niektórych sektorów dostajemy się tylko za pomocą mikropłatności, czyli właśnie wykupienie konta premium i tego typu rzeczy. No niestety gra jest darmowa, ale no niestety trzeba e, płacić za dostęp do większości e, sektorów, inaczej się po prostu do nich nie dostaniemy i wiele questów nie będziemy w stanie wykonać. No to jest minus tej gry. Plus, no, to jest to, że po prostu gra ogólnie jest darmowa, że te płatności nie dają ci jakiejś wielkiej przewagi nad grami, nad graczami, e, którzy nie płacą. No mimo wszystko, kiedy grałem jako osoba niepłacąca, to ta gra szybciej się potrafiła znudzić, o wiele szybciej. No dobrze, mam dać ten list. No i tutaj od razu mamy też znacznik, gdzie mamy się udać. Są oczywiście misje bez znacznika, gdzie nas nie będzie informował system, gdzie mamy się udać. Na przykład poszukiwanie tam różnych takich goblinków i innych stworzeń tego typu. Ale ogólnie większość zadań jest zaznaczonych, że mamy się tam udać i to strasznie dosyć...
You have just been given a tutorial tip. These will occasionally appear on the right-hand side of your screen.
Aha, tutaj. Od Boćka.
These are portraits that give you timely information when you click on them.
No dobra, kliknijmy. Świat spirali, przeżyjesz mnóstwo fantastycznych przygód. Poziom trzeci. Naucz się rzemiosła. Rzemiosła. Poziom piąty. Zdobądź zwierzaka. Poziom dziesiąty. Zmierz się z innymi w turnieje gracz kontra gracz. Tak, to jest bardzo przyjemne, bardzo fajnie się w to gra. Tam ogólnie walki ze stworzeniami są może dość, no, schematyczne. W zasadzie jak poznasz dwa schematy, czy tam trzy postępowania danego stworzenia, to jest wszystko i cię raczej rzadko kiedy zaskoczy czymś nowym. Ale z graczami się naprawdę bardzo przyjemnie gra i niedługo spróbuję pokazać wam e, turniej między graczami. No, najpierw chciałbym awansować na odpowiedni poziom. No i patrzcie, stopera nie włączyłem. Najpierw, żeby w ogóle zacząć e, walczyć między graczami, trzeba zrobić odpowiedni poziom. Ja tam zacząłem walczyć już na szóstym poziomie, niewiele wygrywałem, chociaż udało mi się, powiem, pokonać nawet gracza na trzynastym poziomie raz, e, jak byłem na szóstym. No dość niespotykane, ale bardzo przyjemne, trudno było, ale bardzo przyjemnie się mimo wszystko wygrało. Znaczy nie dawał mi fory chyba. Chociaż nie jestem w stanie na sto procent tego powiedzieć. Mimo wszystko dużo, dużo satysfakcji mi to dało. E, dobra, zostań ogrodnikiem. Do tego nie doszedłem. Kup zamek. No to już, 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 tak. No bo oczywiście mamy tutaj też własne kwatery. Najpierw w szkole, w wieży w szkoły możemy, mamy kwatery, gdzie możemy przytrzymać jakieś rzeczy zdobyte podczas e, walk i innych rzeczy. Czasami tutaj możemy nawet biurko zdobyć, takie, no tak, ciekawe, jak zdobyć od zombiaka biurko. No zdarzyło się, sam nawet nie wiem kiedy, jak i tak dalej, ale ogólnie sobie postawiłem je w swoim pokoiku, fajnie wyglądało. Dużo nie daje, bo to w zasadzie jest tylko e, ozdoba, ale ogólnie e, bardzo przyjemnie. No tutaj mamy, jak widzicie, pokazywane, gdzie mamy się udać. Te niebieskie kuleczki to jest mana. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa wskaźniki e, many i życia. I teraz tak, życie ani mana nam się same z siebie nie odnawiają. Żeby odnowić manę czy życie, musimy e, no, albo wejść w taką niebieską kuleczkę, która jest odpowiedzialna właśnie za odnowienie many, albo w czerwoną kuleczkę, która jest odpowiedzialna za odnowienie życia.
None shall pass! Unicorn Way is off limits. There are ghosts everywhere.
Wow.
You show Private Stilson a letter with Headmaster Ambrose's wax seal.
Looks legit. I'll let you pass. Show this to Private Connolly in Unicorn Way.
Ale mają bardzo ciekawe imiona, na pewno przyznacie. Szczygło, Krosłek, jakiś taki. Tutaj był jakiś wykrzyknik chyba. Albo mi się zdawało. O, i mamy dodatkowe informacje od nauczycieli.
Remember, characters with a yellow exclamation point over their heads will have a quest for you.
Zobaczmy.
You should get them all while you can.
Tak, zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
Oh my, you have entered an area with monsters in it.
Wow, już po nas.
If you want to safely traverse this dangerous area, stick to the sidewalks, dear. They are safe.
To akurat nie jest dobra rada. To nie zawsze się opłaca. Poza ścieżkami można znaleźć wiele dodatkowych bonusowych rzeczy, które są naprawdę przyjemne. Czy to pieniążki, czy dodatkowe karty.
I am the Duel Master. If you would like to learn about Player versus player wizard duels, find me outside the arena on Unicorn Way.
Tak, yy, to jest mistrz pojedynków. Zresztą swoją drogą bardzo ciekawy wygląd, jednorożec, ale dobra, no jak mówiłem, pojedynki pokażę wam później.
Hello, young wizard. I am Mister Lincoln, the registrar of Wizard City. I will provide you with useful information to help you in your studies.
No też udamy się do tego pana później, on się znajduje w bibliotece.
I apologize for the interruption, but I wanted to bring something important to your attention.
No, wal śmiało.
If you ever have any questions about magic or the world around you, I've included some reference material in your spell book.
Aha, czyli odnośnie zaklęć. Właśnie zobaczmy w ogóle jakie mamy.
Simply open your spell book and read over the help pages. They contain loads of valuable information.
Zobaczmy w ogóle jakie mamy czary. Bo na razie niezbyt wiele, tylko jeden. Co, nie mogę opisu żadnego wyciągnąć? No to już lepiej widać. Dobra, zobaczmy. Mroźny chrząszcz. Jak już mówiłem, walka, zresztą sami widzieliście na pewno w ostatnim odcinku, walka tu się odbywa za pomocą kart, które rzucamy. Z tych kart wydobywa się jakiś avatar, który ma pewną umiejętność czy moc. No to jest oczywiście avatar podstawowy dla szkoły mrozu, lodu, czy jak ją tak zwał, tak zwał. No, zadaje sześćdziesiąt pięć, od sześćdziesięciu pięciu do stu pięciu e, uderzeń, punktów obrażeń. Mamy osiemdziesiąt procent na udane wyrzucenie tego zaklęcia, czyli możemy rzucić kartę, ale to nie znaczy, że ona się na sto procent załaduje dobrze. Jesteśmy ze szkoły mrozu, wraz z e, naszym wzrostem naszego poziomu rośnie również e, prawdopodobieństwo, że uda nam się rzucić udanie dany czar. E, oczywiście to prawdopodobieństwo nie jest zawsze takie samo. Może, jak już mówiłem, możemy również zdobyć e, karty z innych szkół i bez problemu je, je rzucać, z tym, że wtedy prawdopodobieństwo udania danego czaru jest mniejsze, niż gdybyśmy rzucali czar z naszej danej szkoły, czyli w naszym przypadku szkoły mrozu. Na dole mamy również dodatkowe bonusy od różdżki, którą mamy, i to jest mały odłamek lodu, sześćdziesiąt pięć uderzeń. Jak widzicie, to jest sto procent na udane rzucenie danego czaru. Nie potrzebuję żadnych pipsów, więc możemy po prostu rzucać bez obaw, nie musimy w ogóle zatrzymywać tury, po prostu rzucamy daną kartę i mamy wszystko w głębokim poważaniu.
Ah, a letter from the headmaster. You're very brave to bring this to me.
A jak? W końcu w naszym opisie była, że odwaga.
Be careful going farther down Unicorn Way. The street is dangerous. I've seen wizards like you go down that way and never come back. Beware.
No, zdarza się, że
Your arrival is a blessing. We need help fending off the ghosts in Unicorn Way. Some dark forces have risen and we don't have enough guards to stop them.
No dobrze, Wam.
We'd be honored if you would use your powers and chase lost souls away for us.
Bądźcie zaszczyceni, bądźcie, bo wam pomogę. To oczywiście ten duch to jest jeden z podstawowych...
Remember that you can bring up your map by pressing the M key or clicking on the map icon within your spellbook.
Dobrze, dziękuję. Ten oczywiście duch to jest jeden z podstawowych mobów, w zasadzie nie jest zbyt ciężki, chociaż no my się ten, w tej chwili znajdujemy na pierwszym poziomie, tak, więc no nawet taki potwór może być dla nas w pewnym stopniu wyzwaniem. No i zobaczmy, zagubiona dusza. Wystarczy po prostu podejść do moba i w zasadzie się wtedy już rozpoczyna walka. To my zaczynamy, ponieważ to my podeszliśmy do danej postaci, tak? No i rzućmy może chrząszcza. Szarż. Co już? Odznak konfident <laughs> nieumarłych. Zobaczmy tą odznakę może. No mam już. A gdzie jest ta odznaka? Misje, mapa, rzemiosło, pomoc, opcje, walka, interfejs, postać, P V P, mieszkanie, rzemiosło, kolonex, zwierzaki. Później sprawdzę, jak przejść do tych odznak, bo w zasadzie nie mam po prostu pojęcia. Przyznam szczerze. No i dajmy kolejną walkę. A ja myślałem, że nam z różdżki poleci. O! Mało życia mu zostało. Naprawdę bardzo słaba postać. Zaatakuje nas wręcz. Jak mówił... Nie. Ale też dużo. Dużo uszkodzeń nam zadał. No i zniszczymy go kolejnym takim samym czarem. Jak już mówiłem, walki na samym początku nie są zbyt yy, ciekawe, że tak powiem, tak? No i jeszcze jednego moba musimy tylko pokonać. No i teraz mi się właśnie życie odnowiło, bo jak widzieliście, wszedłem na czerwoną kulkę. Rzućmy ten czar, żeby miał szansę nam przynajmniej oddać. Jak widzicie, tutaj się znajduje znacznik życia. Jemu spadł do czerwonego, bo ogólnie na początku jest całe kółko. Jemu spadło większość, za czterdzieści pięć damage'a. Yy, i zostało tylko taki tyle mu życia. My mamy natomiast, no, większość kółka jeszcze. No i to już zakończy pojedynek, bo to jest ten sto procent, że, że się uda rzucić dany czar. W ten oto sposób również wykonaliśmy questa, z tego co się orientuję. Dokładnie. Odbierzmy nagrodę.
Te znaczniki są bardzo przydatne, bo w niektórych momentach można się naprawdę tutaj zgubić, nieźle zamotać w świecie Wizard City. Dosyć spory jest, ale nawet nie o to chodzi. Jak sami zauważyliście, całe te Wizard City też jest pobudowane tak naprawdę w jeden wielki labirynt.
That's turned the tide for us. We'll follow your lead and get back to work. If only we knew what's causing the spread of the undead. You should talk to Sarah Nightchant and see if he can use any help.
Niedługo się dowiemy. No w końcu jakieś normalne imię. Cyryl Nocny Słowik. Jakoś daleko szczególnie nie był.
Greetings!
Witaj.
Professor Moolinda Wu sent me here to see if the rumors about the fairies are true. The guards won't allow me to go out any further, but they haven't stopped you yet. Would you check for me?
No w końcu ja to ja.
Just walk down Unicorn Way and see if you can find any fairies. If they attack, you'd best know how to defend yourself.
Myślę, że sobie poradzimy. Chociaż naszym aktualnym poziomem to te mroczne wróżki są dosyć wymagającym przeciwnikiem.
Oh, good gracious.
Zobaczmy.
Do you think you could help me, young wizard?
A skąd wiesz, że jestem kawalerem?
Skeletal pirates are looting all the houses on Unicorn Way. They're not so dangerous individually, but in numbers they can't be stopped. Please drive them out.
No problema. Omijmy te duchy. Nie chce mi się z nimi drugi raz walczyć. Najgorsze jest to, że wszędzie się pamiętają i nawet jak masz już wyższy poziom i nie stanowi ten potwór dla ciebie żadnego problemu, tylko no po prostu nie chcesz z nim walczyć, bo strata czasu, strata many, strata... w ogóle nudna walka i nie chce ci się, no bo to wiadomo, niejednokrotnie może się zdarzyć. No, mimo wszystko, jak cię taki potwór zauważy, to musisz z nim walczyć. To jest tak trochę głupio zrobione. No i nietoperek nas trochę zmęczył. O, wytrzymalszy niż duch. Zostało mu jeszcze trochę życia. Myślicie, że to wystarczy? Zobaczmy. On jak widać manipuluje mitem. Czy to była chyba ziemia w tej chwili? A, wystarczyło. Spokojnie. Jeden z trzech. Ale nas dosyć sporo y, mocno poniszczył. Szkodził. Może najpierw znajdźmy jakieś życie, zanim będziemy dalej walczyć. O.
To dlaczego to znowu on? O, magia ognia. Magia ognia jest bardzo widowiskowa, bardzo przyjemnie wygląda, czy na przykład ten Feniks, albo te meteory, co widzieliście w ostatnim pojedynku. Bardzo przyjemna, jednak dosyć popularna jest, mało wyjątkowe jest, jeżeli daną magię ognia weźmiesz. Dosyć sporo ludzi z tego korzysta, co jest wielkim minusem moim zdaniem. Znowu ten skarabeusz, to była chyba ziemia, jest. W późniejszym momencie nam też dojdzie możliwość blokowania danych czarów, ziemi, ognia i tak dalej, co jest no również przydatne, nie powiem. Tu mamy życie, to weźmy sobie, bo znowu nas się mocno poturbował tenże niemiły osobnik. O, królowa elfich wróżek. Pobawmy się. Zabawmy się <laughs> z nią. No i zobaczmy, to będzie raczej mocny mob, dlatego wyjaśmy jej prosto naszego najsilniejszego czaru. Najsłabszego, ale najsilniejszego czaru. Po tych dwóch misjach jeszcze udam się do szkoły magii, zobaczyć, czy przypadkiem nie zdobędę. Widzicie? Nawet nie połowa życia jej spadła, a ja jej uderzyłem z chrabąszcza. Jak mówiłem, no na naszym obecnym poziomie ona jest, będzie dosyć wymagającym. To była szkoła mitów. Ona będzie dosyć wymagającym przeciwnikiem, ale powinniśmy sobie z nią poradzić. Będziemy co prawda co chwilę latać po kulki czerwone, żeby... Uuu, to było niemiłe. No w taki właśnie sposób się kończy, nie udało nam się po prostu użyć danego zaklęcia, które mieliśmy tylko czterdzieści, osiemdziesiąt procent udania. No, miejmy nadzieję, że to się w tej chwili nie ponowi. Jeżeli patrzycie, że tym mobom na razie wszystko wychodzi, tylko mi się nie udało, to nie martwcie się. One również, yy, im również się zdarza nawet dosyć często, no nie udać rzucić jakiegoś zaklęcia, tak? No często im klapa wychodzi zamiast rzucenia jakiegoś potężnego zaklęcia, no i wtedy też się robi problem. Jak widzieliście, w naszym, ale to już nawet teraz wam nie będę mógł pokazać. W każdym razie mamy na przykład w naszej talii trzy razy do użycia daną kartę, czyli danego chrabąszcza i więcej go użyć nie możemy. Jeżeli ja pierdziulę, znowu klapa? Niby osiemdziesiąt procent szansy rzucenia danego czaru, mimo wszystko dosyć często się dane klapy po prostu zdarzają, jeżeli szczególnie walczymy z jakimś szczególnym mobem, który no niszczy nasze szanse na rzucenie ten... Dobra, wygraliśmy. Już się bałem, że zaraz nam walka nie wyjdzie i przegramy z nią. Dobra, szata nowicjusza dostaliśmy. Zaraz zobaczymy, czy nam przypadkiem czegoś fajnego nie daje. Tam mamy życie. Tu jakieś drewienko. Weźmy.
Więcej życia, więcej życia potrzebuję. O, i właśnie, zszedłem z utartej ścieżki, niby nadal tu jest ścieżka, ale już nie jest to taka główna droga, po której ludzie wędrują. I patrzcie, drewniana skrzynia, a w skrzyni siedem złota. Niewiele jak na razie, oczywiście z czasem na wyższych levelach, wyższych poziomach, no, sektorach z wyższym poziomem trudności, wiadomo, nagrody są również większe, tak? Zakończmy zadanie z tymi szkieletonami. No i wykończymy go, bo nie chcę mi się za bardzo z nim bawić. Mm. Dlaczego taka klapa? Przepraszam za ten odgłos, ale akurat herbatę piłem. <laughs> Tak, tak, tutaj właśnie się częstuję herbatą. Kawę też sobie przygotowałem. No jeszcze raz, no bo ja chcę go mieć z głowy. Dawaj. No. Mimo to... Aha, bo tak, bo to tylko duchy padały na jednego hita od chabąszcza. Przepraszam, zapomniałem zupełnie. No i teraz, żeby nie ryzykować, pozbądźmy się go. Ten czar powinien wystarczyć. Muszę powiedzieć, że jak wcześniej grałem w to Wizard sto jeden, to też bardzo mi się spodobała społeczność. Ludzie bez problemu się dołączają do gry, nie robią się żadnych problemów. No bo wiadomo, jak widzieliście, to jest kilka miejsc, kilka slotów. I kiedy na przykład wędrujesz po danym mieście... Chciałem się dostać tej kulki. O, wróżka. No bo jak widzicie, mamy mało many, tylko siedem punktów many. A kiedy nam się mana skończy, to będzie dość nieprzyjemna sytuacja. Robiła się z tego trochę skradanka, no ale dobrze. Jak widzicie, many nam mało przybywa, tylko dwa punkty, oczywiście z wyższymi levelami, poziomo, poziomami, po których wędrujemy. Dane kulki dają też więcej many, wiadomo, nie? Czy to, chociaż możliwe, że to jest zależne już od naszego poziomu, czy im my mamy więcej many możliwe do uzbierania, tym nam kulki dają więcej many? A w sumie to nie jestem pewien. Albo, albo wartość poziomu, po którym wędrujemy, albo nasz aktualny poziom, który mamy. Problem z tym, że ona znowu zaczyna. Klapa? <laughs> Wiedziałem. Dość irytujące są te czary, które się nie udają, szczególnie na początku, kiedy masz tylko na przykład te dwa rodzaje zaklęć. O, jak widzieliście, teraz jej nie wyszło. To są irytujące, kiedy masz na przykład tam kilka jakichś tam głównych. O, i też był hit wyjątkowo skuteczny na nią, jak widać.
Nieraz bywa na przykład, że po tej stronie jest maksimum, maksymalna ilość graczy, to po drugiej stronie jest też maksymalna ilość potworów, tak? Albo na przykład dwóch graczy walczy z trzema potworami naraz. I znowu nam nie wyszło. Mam nadzieję, że teraz wyjdzie. Ona też ma coś teraz wyjątkowo dużego pecha, bo czary jej nie wychodzą. No i żegnamy się z panią. To jest koniec, czy jeszcze musimy jedną? Cel osiągnięty, dobra. O, i mamy drugi poziom przy okazji. Bardzo przyjemnie. Wracamy do ludzi, którzy nam zlecili dane zadanie. Bawimy się trochę w gildię <laughs> magów, tak? Przyjmujemy zlecenia i wykonujemy je. Tutaj teraz sobie lecę boczkiem, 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 żeby nas nikt nie zauważył, bo nie chciałbym drugi raz walczyć. Powiem wam tak, najszybszym poziomiem, na, sposobem na levelowanie w tej grze jest po prostu wykonywanie zadań. Zadania dają bardzo dużo punktów doświadczenia. Jak chcesz, im szybciej chcesz zdobyć dany czar, na przykład zobaczyć, jak on działa, tym szybciej zdobywasz dany poziom. Boże, co, zagmatwałem się zupełnie. Im szybciej chcesz zdobyć dany poziom, tym szybciej możesz na przykład zdobyć dany czar, możesz wykonywać dodatkowe karty, odblokować dodatkowe punkty umiejętności, które pozwalają ci odblokować czary.
Oh, bless you, child. We owe you a debt of gratitude.
O, dostaliśmy pierścień z wadliwym opalem. Nie wiem, czy to jest jakaś taka wyjątkowa nagroda. Zobaczmy. Mamy tak, pierścień z wadliwym opalem. O, ale daje nam dziesięć do maksymalnych punktów życia, to go założymy. Szata nowicjusza. No też dwadzieścia dwa. A mamy jakąś na sobie w tej chwili, czy nie? Ale dziwnie by wyglądała. Na razie się wstrzymamy, nie będziemy jej zakładać. Później polecimy do farbiarni, bo możemy farbować bez żadnego problemu. Możemy farbować każdy strój na każdy czy kolor, jaki chcemy tylko. Nawet nie tylko stroje, też również różdżki, wszystkie nasze akcesoria, które są widoczne. Później ją sobie pofarbuję, no chyba że z czasem znajdę jakąś lepszą i po prostu będę wolał tą lepszą pofarbować. No to nam ktoś się odblokował.
You may notice small red lights floating about the street.
No tak, zauważyłem.
The, if you manage to catch one, it will restore a portion of your health before it disappears.
No wiesz, stary, bez obrazy, ale powinieneś trochę wcześniej to nam powiedzieć.
The blue wisp that you find will restore a bit of your mana when you catch one.
<laughs> No już bym chyba z dziesięć razy zginął, gdybym o tym nie wiedział. Jak grałem tym swoją pierwszą postacią, to na początku nie wiedziałem o tych ognikach, że one podnoszą. No patrz, jakieś tam błędne ogniki sobie latają nad ulicą.
Unicorn Way is swarming with evil fairies? They have been corrupted just as I feared. You couldn't even change them back by defeating them? Oh, that's really bad.
Apparently, evil forces at work here in Wizard City. Some dark element has emerged despite Ambrose's attempts to keep us safe.
No co ty nie powiesz?
Thank you for letting me know. I must have... My friends always tell me I never leave well enough alone. But this time something foul is afoot. I'm sure of it. You can help me get to the bottom of this. Do you know Lady Oriel, the Seraph?
No problemo.
She might understand what happened to the fairies. Speak with her in the hedge maze at the end of Unicorn Way.
Do samego końca będziemy musieli dojść. No spoko. No ale co nam gościu nie powie, tak? W całym mieście zaczęło się roić od szkieletów, duchów, mrocznych wróżek, innych kreatur spod ciemnej gwiazdy, a on dopiero teraz się skapnął. Ty, rzeczywiście coś jest nie tak, coś jest na rzeczy. Chyba, chyba, chyba coś złego się dzieje w tym mieście. <laughs> Naprawdę czasami skapy to mają wyjątkowo... O, mamy tutaj tylko kolejny kawałek z tego drewna. Wiecie, teraz na przykład nam się do niczego nie przyda w danym momencie, ale później z czasem na przykład do questa będziemy potrzebowali to drewno, czy jeszcze później jak się rzemiosła nauczymy, to nam się przyda do czegoś jeszcze innego. Uda nam się? Udało. Do czegoś jeszcze innego nam się przyda. No i ogólnie warto zbierać takie rzeczy. Są poukrywane w różnych miejscach miasta, w różnych miejscach dzielnic, na czasami nawet za budynkami. Yy, dlatego dość ciężko jest je znaleźć, a później się okazuje, że są dosyć przydatne. Można oczywiście takie rzeczy zakupić za pieniądze, ale to są prawdziwe pieniądze i moim zdaniem się nie opłaca. Lepiej sobie coś takiego pozbierać, tym bardziej, że jeżeli od samego początku latasz i zbierasz, nie, yy, no nie, nie ignorujesz tego, że tak dane rzeczy istnieją, no to później nie powinieneś mieć większych problemów po prostu z jakimś questem, czy na przykład o dany quest ktoś ci zlecił, a ty już masz akurat wszystkie rzeczy do wykonania tego questa, nie ma problemu. I zamiast latać i szukać danych rzeczy, co jest dosyć mozolne, żmudne i w ogóle czasami dość nieprzyjemne, no bo wiecie, w różnych gierkach coś takiego się znajduje, że przynieś, przynie, ponieś, pozamiataj, tak? siedem złota. No dosyć, to dosyć oklepane. Wiadomo, można sobie popodziwiać, ale ileż razy można podziwiać na przykład, że dana lokacja ładnie wygląda. Tutaj się chyba znajduje ta Serafin, z którą mamy porozmawiać. Tak, znaleźliśmy Serafin. Ona nam zaraz powie, co się dzieje z wróżkami. Da nam również prawdopodobnie jakieś zadanie, no bo jak żeby inaczej. Ale tutaj się z wami już pożegnam. Dzięki wielkie za oglądanie odcinka. Komentujcie, wiadomo, jestem otwarty na wasze uwagi. Co mówcie, co wam się podoba albo co wam się nie podoba. Mam nadzieję, że ogólnie pomysł nakręcenia serii z gry Wizard wam się spodobał, no bo to ja lubię tę gierkę, naprawdę bardzo przyjemnie. Niby jest dziecinna, ale naprawdę wiele satysfakcji mi sprawia grę w taką gierkę. Myślę, czy też przypadkiem nie nagrać jakiejś serii z Harry Pottera może.
Zobaczymy. Tu również te gry mi bardzo dużo przyjemności sprawiają. Można się przy nich naprawdę odprężyć, szczególnie po trudach codziennego dnia. Wiadomo. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie. Ja byłem Sire AlAlik, to było Wizard City w grze Wizard sto jeden. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.